Dzień dobry, dzień dobry, moi kochani. Wiem, że większość jest przyzwyczajona do takich video, jak ludzie robią takich trochę udawanych i jak wszystkie są fireworks and wszystko jest takie happy i wykoloryzowane, ale ja lubię ludzi takich prawdziwych. Ja wiem, że teraz jest ciężko w tych naszych czasach być prawdziwym i być sobą, ale no jest, raz jest się na dole, raz jest się u góry, raz no to życie jest takie, że no po prostu to jest taki łez padole. Żyjemy na tym łez padole i moi kochani, <clears throat> miałam dużo rzeczy powiedzieć, ale pewnie długo nie będę miała siły mówić. Ale tak chcę was troszeczkę uspokoić, bo naprawdę dostaję mnóstwo wiadomości prywatnych, mnóstwo, za które bardzo, bardzo dziękuję. No wyglądam nie za fajnie, wiem o tym. W każdym razie jestem w piątej ciąży, w stanie błogosławionym i dość ciężko ją przechodzę. <clears throat> Pewnie widać, słychać i czuć. Na poczucie humoru trochę mi zostało, aczkolwiek od 3 tygodni naprawdę nie wyszłam z łóżka, jedynie co do toalety. I nawet prysznica nie miałam siły wziąć, bo mi tak było słabo, więc musiałam wchodzić do wanny, bo nic nie widziałam. No każda ciąża jest oczywiście inna, ale jest warto, warto. To nie robię tego wideo po to, żeby was straszyć, wszystkie młode dziewczyny czy starsze. Zawsze pozostawienie życia po sobie to jest najcenniejszy dar, jaki możemy, bezcenny dar i wszystkie materialne sprawy nie mają takiego sensu i tam na górze się przekonacie. <clears throat> No i jest bardzo wiele powodów, dlaczego oczywiście robię to video, ale które mi Duch Święty teraz podpowie, które mam powiedzieć, to powiem, bo nie wiem ile kto mi nie przerwie tego widea <clears throat> i za chwilę jak mnie będzie rzucało na wymioty. Właśnie przed włączeniem musiałam opróżnić się, bo mnie rzucało. No i fajnie, jak jest takie wszystko prawdziwe. Ja bardzo Cię proszę, <laughs> zanim coś nie przerwie, zawsze proszę Cię o modlitwę, bo modlitwa ma bardzo wielki sens, bardzo wielką moc. I dobrze, Duch Święty mi mówi właśnie o tej modlitwie. Jak wiesz, albo jak nie wiesz, no to Ci powiem. Bardzo często się powtarzam na moich wideo, no bo są cały czas nowi jacyś ludzie, więc żeby wiedzieli, o co chodzi. <clears throat> No już sarowa jestem. W każdym bądź razie, jak wiesz, mam bardzo wiele, znam wiele osób duchownych, świeckich, kapłanów, z którymi no, Pan Bóg dał mi taką łaskę superową, naprawdę niesamowita łaska, że mogę z nimi fizycznie się spotykać, mogą mnie pobłogosławić. Dzieciątko w brzuszku jest już wybłogosławione na wszystkie strony, <clears throat> tak jak i Emanuelek był. No i oczywiście oddałam dziecko Panu Bogu, żeby wszystko było dobrze i będzie dobrze. To nie ma innej opcji. Dziś zaraz dojdę do tej modlitwy, jak zdążę, <clears throat> ale ta pani wie, o której mówię, aż muszę powiedzieć, bo to przed chwilą się wydarzyło. Nie wiem, kiedy sobie oglądniesz ten film. W każdym razie zawsze się modlę za kobiety w ciąży rodzące i zawsze mówię różne rzeczy do Pana Boga. W imię Jezusa Chrystusa przez ręce Maryi. Modlitwa ma bardzo wielką moc i ta pani mnie poprosiła o modlitwę za jej córkę, która w tej chwili rodzi. <clears throat> No i ogłosiłam oczywiście nad nią do Pana Jezusa, w imię Jezusa Chrystusa, że się urodziło, że się rodzi właśnie to dzieciątko na chwałę Pana Boga. No i nie będę mówiła oczywiście szczegółów, ale przytulam do serca i bardzo gratuluję. Dzieciątko się już urodziło i jest imienniczką mojej świętej pamięci mamusi, więc będzie super, już będzie super, super. A żeby jeszcze to takie, niby są wszystkie zbiegi okoliczności, ale nie są takie. Poprosiłam moją mamę o to, żeby się wstawiła. <clears throat> A jutro jest rocznica śmierci mojej mamy, czyli tak naprawdę zmartwychwstania. No, wierzący powinni wiedzieć to. Czyli tak naprawdę urodzin mojej mamy, gdzie przeszła do tego wiecznego życia, nie? Do cudownego życia. Więc, moi kochani, rozmawiam z różnymi kapłanami. Nie rozmawiamy sobie jak w kościele, tylko przy jakimś soku czy przy jakimś torcie. No i tak sobie na luzie rozmawiamy, jak to można po naszemu powiedzieć. No i poznaję między innymi przez tych kapłanów różnych ludzi, takich mocno wierzących, mniej wierzących, takim, którym się wydaje, że są bardzo wierzący. No i też poznałam takich ludzi, takiego człowieka, który... <clears throat> No ci, co są na tym większym tam poziomie wiary, to będą wiedzieć. To nie znaczy, że są lepsi od ciebie. To nie jest tak, bo Pan Bóg dotyka każdego człowieka w odpowiedniej chwili, w chwili takiej, gdzie się męczę. W chwili takiej, moja kochana, mój kochany, gdzie On wie, że to jest dobre dla ciebie i to jest odpowiednie. I to nie my mamy przeskakiwać innych, że ta ma lepiej, Zuzia ma tamto, siamto, a ja nie mam. Nie o to chodzi. I ten człowiek <clears throat> dostał takie pozwolenie od Pana Boga i taką łaskę niesamowitą, że mógł zobaczyć, co tam się dzieje. Był no, po ludzku nie żył, był w śmierci klinicznej, no i tam mógł dużo zobaczyć i usłyszeć. Ja dostałam taką łaskę od Pana Boga już bardzo dawno. Nie lubię być tak, to co mam mówić, no to mówię oczywiście, ale nie lubię być tą taką celebrytką. Miałam różne możliwości i do dzisiaj mam propozycje, ale jakoś te wszystkie magiczne telewizorki mnie nie odpowiadają. To jest takie przebijanie się, żeby być na tym topie i to prowadzi tam do tego z dołu, bo jednak trzeba grać, jak oni grają. Ja czegoś takiego nie lubię. Tam, gdzie Pan Bóg ma posłać moje słowo, to posyła to słowo i tak z każdym człowiekiem jest prawdziwie nawróconym. Ja żyję innymi kategoriami, tymi Bożymi przykazaniami. To jest dla mnie bardzo ważne i do tego Cię oczywiście jak najbardziej namawiam. No i widzisz, znowu u mnie to jest tak, że jak ja mówię, to każde zdanie mi od razu się przypomina jakiś wątek, jakieś coś w moim życiu, a że dzieje się codziennie bardzo dużo, nawet że jak mnie nie ma tutaj u Ciebie na tym też ekraniku takim <laughs> magicznym, zależy jak go używamy oczywiście, telefon może być i używany na chwałę Pana Boga i na tego z dołu, tak? Dobra, i ten człowiek dostał no taką, no nie taką, tylko mega, mega łaskę od Pana Boga, że jak tam był, to widział i słyszał, jaką mają moc modlitwy. Każdego człowieka, który się modli, Pan Jezus słyszy, Pan Bóg słyszy tą modlitwę i nigdy nie przechodzi obojętnie. Dlatego ja taka jestem, jak mogę powiedzieć po ludzku, zachłanna na każdą modlitwę, bo ona naprawdę działa. Jak dzisiaj uklękniesz i pomodlisz się za mnie, podziała to. Jak ja uklęknę za tobą, to działa. Jak pomodlę się o Zuzię, słuchajcie, ja się modlę cały dzień za kogoś, nawet idąc w parku, widzę ludzi, ja się w duszy modlę za tą osobę. Jestem w kościele, widzę kogoś, modlę się za tą osobę. Jestem w supermarkecie czy gdziekolwiek, ktoś na przykład, no przykład taki banalny, kłóci się, no widać, że jest daleko od Pana Boga. Modlę się, żeby Pan Jezus dotknął serca tego człowieka. Widzę dużo rzeczy, które złe się dzieją na świecie. No teraz to w ogóle większość się złych dzieje. Modlę się za tych ludzi. I uwierz mi, że jak pójdziesz kiedyś tam, Pan Bóg ci pokaże, co twoja modlitwa naprawdę zrobiła. A dostajesz ty więcej łask niż ta osoba. Dobra, muszę przyhamować, bo się męczę. Mam wodę, mam wodę. Wiecie co? I tak. Proszę was, no akurat jestem w takim stanie błogosławionym, ale zawsze się modlę za kobiety w stanie błogosławionym, bo to w ogóle przejść ciążę, urodzić i jeszcze wychować, to jest naprawdę, kobieta jest niesamowita. I jak ludzie takie psy wieszają na kobiecie, która ma na przykład 10 dzieci. Ja znam ludzi, którzy mają 18 dzieci, poważnie. Może mnie nawet na pewno będzie oglądać ta osoba. I ci ludzie są cudowni.
Nie można czegoś takiego robić, to twój wybór. No i a propos, przepraszam, może widzicie, że tam jest mniej ludzi u mnie, ale po prostu blokuję ludzi, brzydko mówiąc, wyrzucam z mojego profilu, bo tam, gdzie Pan Bóg ma zaprowadzić moje słowo, to zaprowadzi, ale kłócić się z ludźmi, którzy, bo są ludzie, którzy Pan Jezus wysłał pod postacią, anioły pod postacią ludzi, no i diabeł wysyła też demony pod postacią ludzi, to musimy wiedzieć, ale to jest następny temat dla jakiegoś dobrego kapłana, co wam to wytłumaczy. Ja wam mogę wytłumaczyć, ale na pewno nie dzisiaj. I jak widzę, że człowiek obraża drugą osobę albo no cokolwiek robi po to, żeby mieć tylko korzyści z tego, albo tutaj w tym krótkim życiu, żeby coś osiągnąć, no to nie ma sensu z takim człowiekiem być. Oczywiście każdy może się potknąć, każdy jeżeli może się nawrócić, to jest normalne. Każdy tak jak dobry łotr, tak? W ostatniej sekundzie <laughs> poprosił, już nie miał szans, na nic nie miał szans, był na krzyżu ukrzyżowany i zobaczcie, i on poszedł pierwszy do tego raju, pewnie jeszcze przed nami, nie? Gdzie był łotrem. <clears throat> Takim łotrem gorszym od bardzo wielu tutaj chodzących na ziemi, co ich spotykamy, więc lepiej odcinać się od tego, dlatego że jeżeli wejdzie się w rozmowę z diabłem, no to już raczej się z tego nie wychodzi, poważnie. Tak, tak, nie, nie, reszta pochodzi od diabła. Nie wchodzić w to. Trzeba prosić Pana Boga o dar poznania. Ja dostałam tą łaskę, że mam dar poznania człowieka i wiem, kiedy różni ludzie do mnie się zgłaszają. Od paru lat robię te widia, ale od kilkunastu lat prowadzę terapię online, za które oczywiście liczę pieniążki. Kto chce, to przychodzi. Rzadko w ogóle kogo teraz biorę, bo nie mam ani czasu, ani siły. Ale to nie jest tak, że ktoś powie, a bo ty duchowo na przykład nie powinnaś brać za to pieniędzy. To naprawdę nie o to chodzi, bo to trzeba wyżywić rodzinę i wszystko. Nie stoję trzymam za bety, żeby ktoś to miał robić. Nie. Bo jeżeli na chwałę Bożą coś robisz, to Pan Bóg będzie pomnażał to wszystko i możesz utrzymać rodzinę, możesz wychować dzieci, możesz podzielić się tymi pieniędzmi, możesz wszystko zrobić, tak? Jeżeli robisz na chwałę Pana Boga, czyli pomagasz człowiekowi się nawrócić. No oczywiście nie jestem siostrą zakonną, gdzie mam wszystko zapewnione w tym kościele, czy ksiądz. Jestem świecką osobą. Ale to pomijając tego, dlatego wszyscy ludzie, którzy robią coś na chwałę Pana Boga, a inni ludzie, wiesz, wieszają, nie wiem, dlaczego mi to przyszło teraz do głowy, ale na pewno jest to ważne, wieszają na tobie psy, też tym się nie przejmuj. Jeżeli nie krzywdzisz innych ludzi, naprawdę nie urodził się jeszcze taki, który dogodził wszystkim. No nie mamy gdzie w ogóle daleko szukać, no Pan Jezus, tak.
Ukrzyżowali go. Najlepszy człowiek na świecie. To co my tu możemy zrobić? No to ta modlitwa była bardzo, bardzo ważna, co chciałam Ci przekazać. Usprawiedliwiam się, aczkolwiek w ogóle nie muszę, bo od kilku lat, teraz żeby to nie zabrzmiało, że jestem arogancka i nie mam w ogóle pokory w sobie i taka pycha przeze mnie przemawia, ale w ogóle mnie nie obchodzi, co człowiek myśli na mój temat. Mnie interesuje, co Pan Bóg myśli na mój temat. Oczywiście, że jest bardzo miło, kiedy ludzie mówią fajnie o mnie i wszystko, ale powinniśmy tak żyć, żeby nie grać taki aktorek na scenie, żeby nam klaskali i bilety kupowali. To naprawdę nie o to chodzi i bardzo wiele ludzi teraz to robi w tej cyrkowatej pandemii. No, to jeden drugiego traktuje, jak ma już jakiś uniform, to traktuje człowieka jak zwierzę, jak zwierzę, no. A jesteśmy równi, no Pan Bóg powiedział, że jesteśmy równi, tak? Więc powinniśmy sobie tylko pomagać. Jeżeli nie możesz pomóc, to zostaw to. Ale nie krzywdź drugiego człowieka. To jest takie bardzo ważne. Dobrze. Powiedziałam pewnie, co miałam powiedzieć. Tysiące rzeczy bym ci powiedziała, ale muszę odpocząć. Muszę. Fajnie jest, jak komentujesz. Po prostu czytam oczywiście wszystkie komentarze, nie odpowiadam na nie. Mam tysiące, tysiące wiadomości. Bardzo mi miło. Codziennie wysyłają. Kilkadziesiąt ludzi wysyła do mnie codziennie. Z różnymi pięknymi słowami, z różnymi <laughs> pięknymi piosenkami, z różnymi prezentami. Naprawdę tysiące macie pomysłów, takich cudownych. Teraz oczywiście, że Pan Bóg postanowił, żeby Edislim sobie troszeczkę... No Edislim, no Slim to zostawiałam w krajach tropikalnych teraz. Została Eddie, bo tyje jak mega, ale to są takie sprawy kosmetyczne, dziecko potrzebuje. Jestem głodna jak wilk, poważnie. Co godzinę muszę coś zjeść, bo jak nie, to słabnę. Bardzo. Ale ja przeważnie tak mam w pierwszym trymestrze, to tak mam w każdej ciąży. Jestem, jak to, jeżeli mogę tak powiedzieć, nieskromnie, ekspertem już w tym wszystkim. Więc fajnie, jak mi napiszesz, czy ty też jesteś w stanie błogosławionym, albo ile masz dzieci, to tak fajnie buduje. Możesz wysłać tam super zdjęcia twoich dzieciątek, pomodlę się. W ogóle módlmy się nawzajem. Słuchajcie, miałam taką grupę modlitewną, ale przepraszam, że ją zlikwidowałam. Po prostu ludzie są tak nieodpowiedzialni i ja nie mogę sobie na to pozwolić, żeby mi co po chwilę pyk, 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 pyk i to biczało, biczało, ojejku, jejku, nie mogłam wytrzymać. Proszę, żeby tylko była do modlitwy. A ludzie wysyłają czasami takie bzdurne rzeczy, nie szanując drugiego człowieka i tak jest bi, bi, bi. A ja mam tyle tego na telefonie różnych rzeczy, że Że nie mogę sobie na to pozwolić, a ludzie są różni. No jeżeli fizycznie się z nimi spotykasz, no to jakoś tam udają tych czasami faryzeuszy, czasami Judaszy, czasami fajnych świętego Piotra. Ale przez telefon, no to ludzie są bardziej tacy odważni, tak? A przeważnie tak jest, że za plecami jesteśmy bardziej odważni. Tylko że tutaj możemy wygrać wszystko dla oka ludzkiego, ale tam już nigdy nie wygramy. Więc to jest takie, żeby to nam się lampka zapaliła. Ile możesz, to rób dobrego. No i tak jak <clears throat> skończę to zdanie i skończę w ogóle video. Uff, lulululu. Jak Pan Jezus sobie teraz postanowił, żeby Edi trochę była w łóżku, więc oczywiście czytam no Biblię, no to podstawa, ale książki duchowe i tam różne, no wszystko mi i księża podsyłają, i moi kapłani, i tam różne rzeczy. I takie zdanie niesamowite Duch Święty, które mi powiedział, <clears throat> jak się modliłam. Niby przeczytałam całą Biblię, no nie niby, tylko przeczytałam całą Biblię, studiowałam ją, ale dlatego kapłani mówią, no są przedłużeniem rąk Pana Jezusa, więc przestajmy na tych kapłanów cały czas najeżdżać. Kto jest, to jest. Jak ty jesteś taki święty, no to rzuć kamieniem pierwszy. No i to powinno pozostać u każdego w głowie. No i też nie powinno być się cicho, jak kogoś gnębią. Powinno się bronić takiego człowieka. Nie powinno się niszczyć drugiego człowieka. To jest bardzo, bardzo ważne. Bo takie, zaraz powiem, co Duch Święty mi powiedział, ale pamiętaj, że przechodzenie obok cudzej krzywdy to jest też wielkim grzechem, bo będziemy sądzeni nie tylko z naszych grzechów, ale z tego, co mogliśmy zrobić, a nie zrobiliśmy. Więc takie, ja się nie wtrącam do tego, ja tego nie muszę, albo co o mnie pomyślą, taki mój imidż zły sobie zrobię, albo zauważyłam też, no już dawno to zauważyłam, tylko nie mówiłam tego, moi znajomi, czy ludzie, których znałam, czy z widzenia, tam z młodych lat, albo w ogóle co ludzie byli na moim profilu, a ich było mnóstwo, to jak mówię więcej o Panu Bogu, to już się nie odzywają, no bo to jest taki ich imidż, nie? Już nie fajnie, bo co tam o mnie ktoś powie, tamto, siamto. Tylko pamiętaj, że jak ty się wstydzisz Pana Boga, to żeby nie nadeszła taka chwila, żeby Pan Bóg się nie powstydził za ciebie. Bo pamiętaj, że jesteś tutaj tylko i wyłącznie dzięki Niemu. Jesteś świątynią Pana Boga, więc no, reprezentujesz Go. Każdy człowiek reprezentuje Go. No i Pan Bóg albo się cieszy i daje błogosławieństwo, albo się wstydzi po prostu, no i zsyła kary. Tak jest napisane w Słowie Bożym i to są święte słowa. To jest żywe słowo. Jedyne żywe słowo, które w ogóle istnieje na świecie. No ja się tym kieruję, to nie są moje wymysły. No i tak Duch Święty do mnie powiedział takie mega, które mi zostało, już piąty dzień o tym myślę. <clears throat> Że <clears throat> nie czyniąc, jeżeli możesz czynić dobro, a nie czynisz go, to popełniasz też mega grzech. No i niby takie banalne, wiesz, zdanie, takie słowa. I rzeczywiście, zobacz, ile dobrego można czynić, a nie czynimy tego dobrego, nie? A, bo no, z lenistwa, z egoizmu, z bardzo wielu, wielu powodów. No i tak znowu Duch Święty taką książkę mi podesłał taki mega kapłan, a w ogóle też miałam, a już miałam kończyć, widzicie, tyle jest rzeczy. To jest niesamowite. Przyszła mi taka wizja takiego cudownego kapłana, którego poznałam w Medjugorje. I taka mi przyszła jego wizja. Nie miałam z nim już kontakt parę lat. Nie mam do niego numeru telefonu, przez to, że mam inny telefon, no zgubiłam i nie ma go. Ale zobaczcie, <laughs> to jest tak, że Pan Bóg wie. I naprawdę z 4 dni temu o nim myślałam, pomodliłam się o niego i mówiłam to mojemu mężowi. No razem poznaliśmy go. I nigdy nie uwierzycie, ten kapłan do nas dzwoni. To po prostu to jest niesamowite. I to jest najlepsze, że nazywa się Mojżesz. No jest oczywiście z innego kraju. No i Fawa Mojżesz do nas zadzwonił. I mówi, że tak mocno o nas myślał, da, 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 da. I on był no bardzo, bardzo daleko, koniec świata. I też jest takie niesamowite, bo ja, jak wiesz, długie lata na Wyspach Kanaryjskich, on w drugiej części w ogóle świata i mówi, że jest w Anglii. I ja myślałam, że po prostu padnę. Jak to jest możliwe, widzicie? No i tam błogosławieństwa niesamowite. No też, ach, naprawdę. Dlatego módlcie się, proszę was, módlcie się. No i podesłał mi taką super książkę. Otworzyłam, oczywiście no, po naszemu na chybił trafił, a tam jak do mnie, jak w pysk szczelił, poważnie, jak w pysk szczelił, że dałem ci dar przemawiania i grzeszysz, jeżeli nie świadczysz o mnie. Musisz mówić świadectwa, bo te słowa docierają do ludzi. Zobacz na apostołów. No i tysiące, tysiące innych takich rzeczy, które u mnie w głowie było. Nie będę gadała, nie będę to, nie będę się wychylała. No naprawdę, że apostołowie chodzili i świadczyli o Panu Bogu. No i to jest, jeżeli to by nie było ważne dla Pana Jezusa, no to by tego nie pokazała historia, tak? No i dlatego Wspieraj wszystkich dobrych ludzi. Ja teraz jak tam widzę dużo ludzi, którzy się modlą, nie boją się tego, to co się dzieje i w Polsce, i w ogóle w innych krajach. Trzeba się złączyć i modlić się za siebie i żeby Pan Jezus dotknął serca tych wszystkich rządzących, tych wszystkich polityków, tych ludzi, którzy no, tak czy siak krzywdzą nas, te wolności i nam, i piorą te mózgi. I żeby biedni ludzie nie bali się, bo strach jest od tego z dołu. Dobra, bo się rozgadałam, a naprawdę muszę się napić. Proszę Cię o modlitwę za mnie. Fajnie jest, jak komentujesz. Naprawdę bardzo fajnie. Jestem Ci wdzięczna za to. Dziękuję za wszystkie modlitwy, za wszystkie moje dzieci, za męża, za mnie. No i ja się za Ciebie modlę, przytulam do serca. I miejmy nadzieję, że mi to przejdzie za chwilę. I będę już tryskała. A potem znowu <laughs> trzeba się odchudzać i znowu trzeba wszystko robić od nowa. Ale tak jak napisałam Ci dzisiaj w moim poście, też dostałam te słowa kiedyś na modlitwie, że człowiek, który nie ma krzyża, no to nie jest szczęśliwym człowiekiem. Powinna się bardzo cieszyć, bo największa miłość została przybita do krzyża, więc niosąc ten swój krzyż, niesiesz najlepszego przyjaciela na świecie, twojego Ojca, Pana Jezusa. A w pewnym momencie jest tak, że ten krzyż zaczyna ciebie nieść. Więc ciesz się i dziękuj i błogosław każdemu człowiekowi. Naprawdę błogosław, nie złorzecz. Idę, bo mnie zaczyna ciągnąć, a nie chcę ci tutaj robić fajnego filmu. No, Edislim, pozdrawiam. Pa, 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 z Bogiem. Przytulam cię do serca i cię błogosławię.